Zaraz odkryjesz, dlaczego twoje wiadomości dzień dobry są ignorowane, podczas gdy słowa innego faceta wciąż odtwarzają się w jej głowie przez cały dzień. Znasz to uczucie, budzisz się, piszesz radosną wiadomość, a w odpowiedzi dostajesz coś płaskiego, nijakiego, zupełnie bez emocji. To rozczarowanie. Właśnie to dziś naprawimy. Oto prawda, której większość mężczyzn nie rozumie. W momencie, gdy naciskasz wyślij, albo sadzisz ziarno w jej umyśle, albo znikasz w tle jak szum informacyjny. Widziałem to wiele razy. Facet pisze długie akapity, dodaje emotikony, komplementy, a ona przewija dalej, jakby w ogóle nie istniał. Tymczasem mężczyzna, który zna sekret, potrafi jednym zdaniem całkowicie zmienić jej nastrój. Zostań do końca, bo pokażę Ci dokładnie 7 porannych wiadomości, które działają za każdym razem, wiadomości oparte na filozofii stoickiej, które sprawiają, że ona myśli o tobie godzinami. Nawet w pracy, przeglądając telefon, albo gdy leży w łóżku i nie może zasnąć. I tak, jedna z tych wiadomości jest tak subtelna, że większość mężczyzn nigdy by nie pomyślała, że może działać, ale użyta we właściwy sposób staje się magnetyczna. Wiem, co myślisz, próbowałeś uroczych wiadomości, długich tekstów, nawet żartów i nic nie działało. To boli. Ale to, co zaraz ci pokażę, to rozwiązanie. Te wiadomości nie są długie, nie są potrzebujące, są strategiczne, są proste i działają, bo opierają się na psychologii atrakcyjności i ponadczasowych zasadach stoicyzmu. Więc jeśli kiedykolwiek czułeś się niewidzialny po wysłaniu porannej wiadomości, albo widziałeś, jak ona odpisuje komuś innemu, a ciebie ignoruje, musisz zobaczyć wszystkie 7, zanim ten film się skończy. Przerwij ten schemat i spraw, by myślała o tobie przez cały dzień, zaczynając od teraz. Pierwsza rzecz, jaką ona widzi po przebudzeniu, nie tylko zaczyna jej dzień, ona ustawia sposób, w jaki będzie o tobie myśleć. I tu jest brutalna prawda. Jeśli twoje słowa brzmią słabo, nudno albo pusto, ona nawet cię nie zauważy. Przewinie cię w swojej głowie tak, jakbyś nigdy nie istniał. Większość facetów nigdy tego nie rozumie. To nie chodzi o pisanie długich akapitów, o wysyłanie 1000 emotikon, ani o udowadnianie, jak bardzo ci zależy. Tak zachowuje się chłopiec. Mężczyzna, prawdziwy mężczyzna potrafi zmienić cały jej nastrój jednym zdaniem. Jednym. Różnica nie tkwi w samym tekście, tylko w sile człowieka, który go wysyła. I właśnie to pokażę ci dzisiaj. W tym filmie rozłożę na czynniki pierwsze 7 typów porannych wiadomości, które nie kończą się na zwykłym cześć. To wiadomości, które sadzą cię głęboko w jej głowie, Tak, że myśli o tobie jeszcze wiele godzin później, gdy przewija Instagrama, pracuje albo leży w nocy, nie mogąc zasnąć. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że pokażę ci, jak filozofia stoika może zamienić te proste zdania w echo spokoju, pewności siebie i męskiej obecności. Bo powiedzmy to jasno, nie słowa dzień dobry mają znaczenie, liczy się mężczyzna, który je wypowiada. Poranek to nie tylko godzina na zegarze, to próg, przez który przechodzi jej umysł. Jest wtedy miękki, podatny, dopiero kształtuje dzień. A twoja pierwsza wiadomość albo cię tam zakotwiczy, albo znikniesz w tle jak szum. Słaby, zapomina o tobie. Spokojny, ugruntowany, pewny, stajesz się myślą, której nie może się pozbyć. Większość facetów wszystko psuje, bo mylą uwagę z obecnością. Myślą, że wysiłek to długie wyznania, desperackie komplementy albo zalew emotikon. Prawda jest taka, kobiety nie gonią za hałasem. One reagują na sygnał. A prawdziwy sygnał nie krzyczy o uwagę, on ją przyciąga samym swoim istnieniem. Pomyśl o Marku Aureliuszu, który wstaje o świcie. Nie traci ani sekundy na puste słowa czy wymówki. Zakotwicza się w jasności obowiązku i sile. Dokładnie tak powinno wyglądać twoje dzień dobry. To nie tylko kilka słów, to odzwierciedlenie twojego sposobu myślenia, dowód, że działasz z pozycji siły, nie potrzeby. Oto zimna rzeczywistość. Jeśli twoje życie jest małe, słowa puste, a obecność słaba, żaden tekst nie sprawi, że ona cię zapragnie. Ale jeśli jesteś zdyscyplinowany, pewny, magnetyczny, nawet dwa słowa od ciebie mogą wybrzmieć w jej umyśle jak grzmot. Dlatego teraz zrobimy coś konkretnego. Za chwilę pokażę ci 7 potężnych wiadomości na dzień dobry, które nie tylko mówią cześć. One zakotwiczają cię w jej myślach, pokazują twoją męskość. Pozwalają jej poczuć twoją obecność bez błagania o uwagę. Gdy poznasz te wiadomości, nigdy więcej nie wyślesz słabej, zapomnianej wiadomości. 1. Ugruntowane przypomnienie. Większość facetów budzi się i robi dokładnie to samo, wysyła słabą, desperaką wiadomość. Wiesz, o jakiej mówię. Dzień dobry, piękna. Mam nadzieję, że dobrze spałaś. Nie mogłem przestać o tobie myśleć. Brzmi romantycznie? Może na papierze. W rzeczywistości krzyczy. Nie mam życia poza czekaniem na twoją odpowiedź. To nie jest urok. To potrzeba w ładnym opakowaniu. I nie oszukuj się, kobiety wyczuwają to, zanim jeszcze skończą czytać pierwsze zdanie.
Oto prawda. Prawdziwy mężczyzna nie zalewa jej słowami. Prawdziwa siła tkwi w powściągliwości. Ugruntowana wiadomość jest krótka, mocna, niewzruszona. Coś takiego: poranek. Zachowaj czujność dziś, widzisz różnicę, zero błagania, zero ozdobników. Tylko obecność, spokój, autorytet. Dlaczego to działa inaczej? Ludzie reagują na pewność. Kiedy wysyłasz krótką, stabilną wiadomość, wysyłasz sygnał spokoju i siły. Nie zabiegasz o uwagę. Pokazujesz, że twoje życie, twój dzień, twój cel już są w ruchu. Taka energia jest magnetyczna, jest bezpieczna. Tworzy napięcie, polaryzację. Nie mówisz: pomyśl o mnie proszę, mówisz: stoję mocno z twoją odpowiedzią lub bez niej. Wyobraź sobie, Tomek, 48 lat. Codziennie rano pisał jej małe powieści miłosne. Na początku odpowiadała, potem coraz krócej. Aż w końcu cisza. Każda wiadomość pachniała desperacją. Wtedy Tomek się zmienił. Napisał tylko jedno zdanie. Poranek. Przejmij kontrolę nad dniem. I nagle wszystko się odwróciło, ona zaczęła się do niego zbliżać. Zaczęła reagować na jego energię. Jego słowa nabrały ciężaru, bo on sam nabrał ciężaru. Różnica nie tkwiła w tekście. Tkwiła w mężczyźnie, który go wysyłał. Marek Aureliusz powiedział, jeśli coś nie jest słuszne, nie rób tego. Jeśli coś nie jest prawdziwe, nie mów tego. Słabe wiadomości nie są ani słuszne, ani prawdziwe. Są tylko hałasem. Ugruntowana wiadomość to prawda, to obecność, to autorytet. Więc czas na zmianę. Przestań wysyłać wiadomości, które pachną niepewnością. Zacznij wysyłać takie, które emanują siłą. Krótkie, stabilne, pewne. Bo kiedy wysyłasz ugruntowane przypomnienie, nie tylko mówisz dzień dobry. Ty zakotwiczasz się w jej umyśle, zanim świat w ogóle zdąży to zrobić. 2. Subtelne wyzwanie. Tutaj właśnie większość facetów się wykłada. Budzą się rano i myślą, że kobieta chce przede wszystkim czuć się komfortowo. Wydaje im się, że morze komplementów i słodkich zapewnień o uczuciach sprawi, że poczuje się kochana i bezpieczna. Ale oto brutalna prawda, komfort bez wyzwania to nuda. To zabija przyciąganie. Kobieta nie fantazjuje o facecie, który traktuje ją jak maskotkę do przytulania. Fantazjuje o mężczyźnie, który rozpala w niej ogień, który ją popycha do wzrostu, który sprawia, że musi się podnieść na wyższy poziom, by za nim nadążyć. Dlatego subtelne wyzwanie ma taką moc. Zamiast głaskać jej ego, ty je testujesz. Nie wysyłasz wiadomości, która po prostu mówi dzień dobry. Wysyłasz taką, która coś w niej porusza.
Coś w stylu: poranek. Nie daj się dzisiaj pokonać. Jesteś silniejsza niż to. Widzisz różnicę? To nie jest potrzebujące. To nie jest słodkie gadanie. To czysta siła. Mówisz jej, że oczekujesz więcej, że widzisz w niej potencjał. Nawet gdy świat tego nie widzi. I takie oczekiwanie uderza głęboko. Przyciąga. Z punktu widzenia psychologii ludzie rosną do poziomu standardów, jakie się im stawia. Gdy rzucasz subtelne wyzwanie, automatycznie stajesz się w jej oczach liderem, mężczyzną, którego szacunek trzeba zdobyć. I nagle role się odwracają. To nie ty zabiegasz o jej uznanie, to ona stara się o twoje. Zwłaszcza młodsze kobiety reagują na to silnie. Mają w sobie naturalne pragnienie, by zasłużyć na szacunek mężczyzny, który nie rozdaje go każdemu. Wyobraź sobie. Dawid, 52 lata, spotykał się z młodszą kobietą. Zamiast typowego dzień dobry, mam nadzieję, że dzisiaj wszystko ci się uda, napisał: nie pozwól, żeby dzień tobą rządził, ty nim rządź. Na początku się zaśmiała, ale kilka godzin później napisała: byłbyś ze mnie dumny dzisiaj, widzisz, co się stało. To subtelne wyzwanie nie tylko sprawiło, że o nim myślała, sprawiło, że chciała coś mu udowodnić. To właśnie siła tego podejścia. Epiktet powiedział to najlepiej: trudności pokazują, kim naprawdę jesteśmy. Kiedy przedstawiasz jej dzień jako test charakteru, nie rozpieszczasz jej, budzisz jej potencjał. Kobieta nigdy nie zapomina mężczyzny, który sprawił, że stała się silniejsza. Więc oto zmiana? Przestań pisać jak cheerleaderka. Zacznij pisać jak dowódca. Twoje słowa mają ją podnosić, nie usypiać. Bo mężczyzna, który potrafi ją wyzwać, bez okrucieństwa, bez desperacji, zostaje w jej myślach długo po tym, jak odłoży telefon. 3. Linia tajemnicy. To tutaj większość facetów wpada w pułapkę, zaczynają przegadywać. Wylewają z siebie każdą emocję, każdą myśl, całe akapity typu tęsknię za tobą, mam nadzieję, że też o mnie myślisz, bardzo cię lubię. Brzmi znajomo? Tak. I wiesz co? Ona przestaje słuchać bardzo szybko, bo oto surowa prawda, przyciąganie nie rośnie w pewności, rośnie w ciekawości, karmi się tajemnicą. Linia tajemnicy polega właśnie na tym, żeby zasadzić w jej umyśle iskrę i pozwolić, by sama zaczęła ją rozdmuchiwać. Nie tłumaczysz wszystkiego, zostawiasz przestrzeń, wystarczająco, by jej wyobraźnia przejęła kontrolę. Coś w stylu: ten dzień pokaże mi coś o tobie. Widzisz moc w tym zdaniu? Krótkie, precyzyjne. I nagle jej umysł zaczyna pracować bez przerwy, myśli, co on ma na myśli, czego szuka, co ten dzień o mnie pokaże.
W jednej chwili przestajesz być tym facetem, który napisał wiadomość. Stajesz się zagadką, której nie może przestać rozwiązywać. Z punktu widzenia psychologii działa tu efekt Zeigarnik. Nasz umysł pamięta niedokończone rzeczy znacznie dłużej niż te, które zostały zamknięte. Kiedy zostawiasz wiadomość otwartą, bum, zostajesz w jej orbicie. Nie może jej zakończyć bez myślenia o tobie, a właśnie tam chcesz być, cicho odbijając się echem w jej głowie przez cały dzień. Wyobraź sobie, Marek 50 lat pisze do młodszej kobiety, to jak poradzisz sobie dzisiaj powie mi wiele. Bez wyjaśnień, bez dopisków, po prostu tyle. Ona czyta to 3, może 4 razy i przez cały dzień wraca do myśli, co on miał na myśli, czy mu zaimponowałam, czy byłby ze mnie dumny. A Marek nie siedzi z telefonem w ręku, już działa, skupiony, zorganizowany, stabilny. I właśnie ten kontrast, jego cisza kontra jej ciekawość, sprawia, że staje się w jej oczach 10 razy bardziej obecny niż ktokolwiek, kto by ją zasypał słodkimi wiadomościami. Seneka ujął to doskonale. Cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości. I dokładnie to tutaj wykorzystujesz. Pozwalasz, by jej wyobraźnia wykonała całą pracę. Nie zamykasz wszystkiego. Dajesz jej tajemnicę, a tajemnice to tlen pożądania. Oto surowa zmiana. Przestań pisać jak w pamiętniku. Przestań tłumaczyć każdą emocję i każdy impuls. Mów mniej, ale niech to uderza mocniej. Daj jej zdanie, którego nie będzie mogła wyrzucić z głowy. Zasadź pytanie, do którego będzie wracać. Bo gdy jej myśli wciąż do ciebie wracają, nawet wtedy, gdy próbuje o tobie nie myśleć, wtedy naprawdę opanowałeś sztukę obecności. 4. Milczący obraz. Oto brutalna prawda, której większość facetów wciąż nie rozumie, myślą, że im więcej słów wyślą, tym bardziej ją zaimponują. Błąd. Każde dodatkowe słowo to kolejna szansa, by wyjść na słabego, zdesperowanego albo po prostu nudnego. Prawdziwa obecność często nie potrzebuje w ogóle słów, dlatego milczący obraz uderza mocniej niż jakikolwiek esej, który mógłbyś napisać. Jedno zdjęcie może zakorzenić cię w jej myślach głębiej niż 1000 wiadomości „Dzień dobry, piękna”. Dlaczego to działa? Człowiek jest istotą wizualną. Nasz mózg przetwarza obrazy 60 tysięcy razy szybciej niż słowa. Jedno ujęcie może wyryć się w pamięci i wywołać emocje długo po tym, jak twoja wiadomość zostałaby zapomniana. Więc zamiast zalewać ją akapitami, które błagają o uwagę, wysyłasz jedno zdjęcie. Nie selfie krzyczące zauważ mnie, ale coś surowego, spokojnego, ponadczasowego.
Wschód słońca, filiżanka czarnej kawy, pot na twojej koszulce po porannym treningu, bez podpisu, bez tłumaczenia. Pozwól, by jej wyobraźnia zrobiła resztę. To ona zbuduje historię w swojej głowie, a ty będziesz jej głównym bohaterem. Wyobraź sobie to. Daniel 4 Nat nie pisze dzień dobry, kochanie. Zamiast tego wysyła zdjęcie ze swojego porannego biegu, puste ulice, horyzont przebijający się pierwszym światłem. Nic więcej. Tylko obecność. Ona patrzy na to dłużej, niż chciałaby przyznać. Czuje jego dyscyplinę, choć on się nią nie chwali. Wyobraża sobie jego rytm, jego oddech, jego skupienie. A co najważniejsze, wyobraża sobie jego samego. I właśnie w ten sposób zostajesz żywy w jej umyśle, nie wypowiadając ani jednego słowa. Teraz zobacz przeciwieństwo. Niepewny siebie facet wstaje z łóżka z rozczochranymi włosami, robi selfie i pisze: dzień dobry, śliczna, myślę o tobie. Co to mówi? Że jego świat kręci się wokół niej, że nie ma nic do zaoferowania poza własną potrzebą uwagi. Ona się uśmiechnie, może nawet odpisze grzecznie i zapomni o nim, zanim jej kawa zdąży wystygnąć. Brutalne, ale prawdziwe. Marek Aureliusz napisał: dusza nabiera barwy swoich myśli. Milczący obraz to twoja szansa, by pokazać jej kolor swoich dyscyplinę, spokój, skupienie, siłę. Nie musisz tego tłumaczyć. Nie musisz nic mówić. Pozwól, by obraz zrobił całą robotę. Oto zmiana. Przestań zalewać jej telefon słowami, które krzyczą desperację. Zacznij wysyłać obrazy, które wypalają się w jej pamięci, bo kiedy twój poranek przestaje wyglądać jak prośba o uwagę, a zaczyna jak przebłysk siły, ona nie pomyśli o tobie raz. Będzie wracać do ciebie za każdym razem, gdy jej dzień zwolni i właśnie wtedy twoja obecność staje się nieodparta. 5. Twórca ramy. Tu właśnie większość facetów ponosi porażkę. Myślą, że poranny SMS to sposób na postawienie kobiety na piedestale, że chodzi o to, by uczynić ją centrum swojego świata. Krążą wokół niej jak planeta wokół słońca, wlewając całą swoją energię w jej dzień, nie pokazując przy tym niczego ze swojego. To nie siła, to potrzeba przebrana za zaangażowanie. Prawdziwy mężczyzna nie krąży w cudzej orbicie. On tworzy własny świat, własne zasady, własną misję i zaprasza kobietę, by do niego weszła. Na tym właśnie polega bycie twórcą ramy. Zamiast pisać, co dziś robisz, po prostu określ swój kierunek, bez proszenia, bez gadania o niczym. Czysto, konkretnie z energią. Poranek, trening o 7:00, spotkania jedno po drugim, dzień do wygrania i to wszystko. Krótko, mocno.
To mówi jedno. Moje życie już jest w ruchu, z tobą albo bez ciebie. Dlaczego to działa? Bo kobiety reagują na impet, na energię, która już płynie. Kiedy piszesz z celem, oddzielasz się od tłumu facetów szukających potwierdzenia. Ona nie tylko czyta twoje słowa, ona czuje twoją determinację. Wyobraża sobie, jak wstajesz, działasz, budujesz, zdobywasz, zanim jeszcze dopije kawę. Ten obraz zostaje w jej głowie na długo. Wyobraź sobie Antoniego, 50 lat. Kiedyś wysyłał miękkie wiadomości. Hej, jak wygląda twój dzień? Co planujesz? Myślał, że to pokazuje troskę. Pokazywało jedynie bierność. Potem zmienił podejście. Jego wiadomości brzmiały: poranek, siłownia zrobiona, jadę do pracy, skupienie na celu. I nagle jej odpowiedzi się zmieniły. Nie pisała już o swoim planie dnia. Zaczęła reagować na jego energię. Próbowała dotrzymać mu kroku. Nie słowa zmieniły zasady gry. Zmieniła je rama. Nawet Marek Aureliusz przypominał sobie o świcie. Gdy pojawia się pierwsze światło, pomyśl, co znaczy żyć jak mężczyzna. To właśnie działanie twórcy ramy. Mówi, żyję z dyscypliną, nie z dryfem. Mój dzień już należy do mnie, nie czekam na pozwolenie, by ruszyć naprzód. Oto twoja zmiana. Przestań stawiać ją w centrum swoich porannych wiadomości, postaw siebie. Pokaż swoją misję, swój ruch, swoją dyscyplinę. Bo gdy ona się obudzi i zobaczy, że ty już jesteś w biegu, nie tylko o tobie pomyśli, zastanowi się, czy zdoła za tobą nadążyć. 6. Zabawne przekąszenie. Większość facetów kompletnie to przegapia. Myślą, że przyciąganie to tylko siła, powaga albo dyscyplina. Ale oto brutalna prawda. Jeśli wnosisz tylko ciężar, odpychasz ją. Kobiety nie gonią za kamieniem, który po prostu leży. Gonią za mężczyzną solidnym i pełnym życia, kimś, kto w jednej chwili potrafi zdominować przestrzeń, a w następnej rzucić lekkie, zabawne wyzwanie. Ten kontrast nie do zapomnienia. To właśnie istota zabawnego przekąszenia. Zamiast zalewać ją banalnymi komplementami, szukasz małe, zabawne wyzwanie, coś z przymrużeniem oka. Na przykład, spróbuj nie robić chaosu przed lunchem, obserwuję cię. Widzisz różnicę? To nie jest potrzebujące. To nie jest słodka, medła romantyczna papka. To zabawna władza. Drażni się z pozycji kontroli. I wierz mi, działa to mocniej niż każde generyczne dzień dobry piękna. Dlaczego to działa? Drażnienie tworzy iskrę, subtelne napięcie, które prosi o uwolnienie. Flirtuje bez błagania. Sprawia, że czuje się zauważona, żywa, a nie znudzona. A kluczowe, tylko pewny siebie mężczyzna odważy się drażnić, zamiast wielbić. Dlatego kobiety podświadomie łączą tę energię z mocą. Wyobraź sobie Roberta, 49 lat. Każdego ranka wysyłał te same bezpieczne wiadomości. Uprzejme, słodkie, zapomniane.
Potem zmienił podejście. Zamiast komplementu wysłał: nie rób kłopotów przed drugą kawą. Wiesz, że nie dasz rady. Jej reakcja? Zaśmiała się. Odpowiedziała mu żartem. Kilka godzin później nadal odnosiła się do tej sytuacji. Dlaczego? Bo humor zostaje w pamięci. Odtwarza się w jej głowie jak piosenka, której nie może wyłączyć. Nawet Seneka powiedział: moc umysłu polega na tym, by być niepokonanym. To właśnie udowadnia zabawne drażnienie. Nie jesteś pokonany przez jej urodę, obecność ani aprobatę. Jest spokojny, możesz się bawić, a mieszanka siły i lekkości to działa magnetycznie. Oto zmiana. Przestań wysyłać przewidywalne, ciężkie wiadomości. Dodaj iskrę. Używaj humoru mądrze. Nie jak desperacki klaun proszący o śmiech, ale jak król, który wie, że może się uśmiechnąć, bo kontroluje sytuację. Bo mężczyzna, który potrafi drażnić z pozycji siły, nie tylko dostaje odpowiedź, żyje w jej głowie bez czynszu przez cały dzień. 7. Ponadczasowa nota stoika. Słuchaj, każdy potrafi wysłać dzień dobry, ale niewielu mężczyzn wysyła coś, co zostaje w pamięci po śniadaniu. Tu właśnie się odróżniasz. Nie przez emotikony, nie przez banalne komplementy. Przez prawdziwą głębię. Kiedy twoje słowa niosą wagę, przestajesz być kolejnym imieniem na jej ekranie. Stajesz się mężczyzną, który poszerza jej myśli, który pozostaje w jej głowie długo po tym, jak przewinie wszystkich innych. Ponadczasowa nota stoika nie polega na nauczaniu ani udawaniu guru. Chodzi o rozpalanie iskry, linię, która uderza i zostaje. Na przykład Marek Aureliusz powiedział kiedyś: dusza nabiera barwy swoich myśli. Jakiego koloru używasz dziś? Widzisz różnicę? Nie szlebiasz. Nie błagasz o uwagę. Wzywasz ją do myślenia, do zaangażowania. Pokazujesz, że żyjesz z dyscypliną, filozofią i głębią. I zostawiasz ją z pytaniem, którego nie da się po prostu przesunąć palcem. Dlaczego to działa? Kobiety najsilniej łączą się z mężczyznami, którzy sprawiają, że czują i myślą głębiej niż powierzchownie. Taki tekst nie tylko czyni cię atrakcyjnym, czyni cię rzadkim. Mężczyzną, który ją ostrzy, zamiast odwracać uwagę. Wyobraź sobie Michaela 53 lata. Zamiast nudnego dzień dobry kochanie, wysyła: Ton Seneka powiedział: bardziej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości, pamiętaj o tym dziś. Czyta raz, potem jeszcze raz. Później, gdy przychodzi stres, jego słowa odbijają się echem w jej głowie. I tu jest zwrot, już nie słyszy Seneki. Słyszy jego, Mikaela, staje się głosem, do którego zwraca się, gdy potrzebuje siły. To nie tylko przyciąganie, to wpływ. Epiktet ujął to najlepiej.
Nie wyjaśniaj swojej filozofii, uosabiaj ją. Dokładnie to robisz tutaj, nie chwalisz się swoją głębią, nie wymuszasz mądrości. Żyjesz nią i płynie ona naturalnie przez twoje słowa. Ona to czuje. Oto zmiana. Przestań wysyłać poranki, które znikają do lunchu. Wysyłaj słowa, które rozbrzmiewają aż do nocy. Kiedy stajesz się mężczyzną, który wnosi klarowność, spokój i ponadczasową myśl w jej dzień, ona nie tylko o tobie myśli, cicho zastanawia się, dlaczego nikt inny nigdy do niej tak nie mówił. Bądźmy jasni, te 7 typów wiadomości to nie sztuczki. To nie żadne tanie podrywowe teksty. To odbicie mężczyzny, którym już jesteś. Jeśli jesteś ugruntowany, zdyscyplinowany, magnetyczny, twoje słowa zostaną w jej głowie. Jeśli jesteś potrzebujący, pusty, słaby, znikną zanim kawa ostygnie. Oto twoje wyzwanie. Napisz w komentarzu, moje słowa niosą wagę. To twój nowy standard. Twoje słowa nie są tanie, nie są wypełniaczem. Są przedłużeniem twojej obecności, twojej ramy, twojej męskości. A gdy twoje słowa niosą wagę, nawet dwie linijki mogą zakorzenić cię głęboko w jej myślach. A jeśli poważnie myślisz o ostrzeniu tej obecności, pozbywaniu się słabości i staniu się mężczyzną, którego nigdy nie zapomni, subskrybuj. To nie jest kolejny kanał, to braterstwo. Co tydzień kształtujemy mężczyzn w broń. Budujemy siłę, której nie da się zignorować. Jeśli chcesz pójść jeszcze dalej, jeśli chcesz poznać 3 komplementy, których kobiety łakną, ale nigdy nie wyznają, obejrzyj wideo tutaj na ekranie. To wideo da Ci dokładne słowa, które działają mocniej niż cokolwiek, co mógłbyś wysłać. Pamiętaj, chłopiec pisze SMS, żeby zostać zauważonym. Mężczyzna pisze, bo już nim jest. Bądź tym mężczyzną. Polub, skomentuj i subskrybuj, jeśli jesteś gotowy opanować swoją obecność i przestać zostawiać swoją moc w jej skrzynce odbiorczej.